Nazwa cappuccino pochodzi od brązowego habitu kapucynów, a ziarna kawy to tak naprawdę pestki czerwonych jagód kawowca, co oznacza, że kawa jest owocem. Trzeci odcinek iWiesz. Czego nie wiesz o kawie. Ze wszystkich napojów serwowanych o poranku kawa stanowi aż 65%, a jest popularna nie tylko na śniadanie. Na Instagramie hashtag coffee opisuje ponad 52 miliony zdjęć, a polska kawa to niemal 400 tysięcy fotografii. To i tak mała liczba w porównaniu do tego, że świat pochłania prawie 400 miliardów filiżanek kawy rocznie. Popularniejszym napojem jest tylko woda. Pierwszego kopa po kawie odczuwamy zaledwie po 10 minutach. 35 minut później stężenie kofeiny w organizmie osiąga maksimum, a efekt jej działania odczuwamy do nawet 5 godzin. A ile kawy mogłoby nas zabić? Teoretycznie osoba ważąca 70 kg musiałaby wypić nie mniej niż 7 litrów espresso, co równa się około 200 filiżankom. Teoretycznie, bo przy mniej więcej połowie zadania poczulibyśmy pierwsze skutki przepełnienia żołądka. Oprócz tradycyjnych sposobów podawania kawy, współcześnie popularność zdobywa na przykład kawa z masłem, która, co ciekawe, wspomaga odchudzanie. Kawę można podawać także zmieszaną z boczkiem, jajkami i brokułą. Takie danie codziennie rano otrzymywały dwa najstarsze koty świata. Oba dożyły niemal 40. I może to było sekretem ich długowieczności. Ale kawę można wykorzystać też jako paliwo. Tak zrobili brytyjscy inżynierowie, którzy zbudowali samochód napędzany kawą. Auto spalało kilogram ziaren na 5 kilometrów i rozpędzało się niemal do setki. Choć kawa barwi zęby, jest dla nich zdrowa, bo zabija bakterie i zapobiega powstawaniu próchnicy. A w jaki sposób kawa pobudza? W twoim mózgu znajduje się adenozyna, związek chemiczny odpowiedzialny m.in. za uczucie zmęczenia. Kofeina zawarta w kawie blokuje jej receptory, przez co adenozyna nie wpływa na naszą senność. Wtedy do gry wchodzi nasz mózg. Zaalarmowany o niepożądanym gościu wzmaga produkcję pobudzającej nas adrenaliny oraz dopaminy, czyli hormonu szczęścia. Od tej pory jesteś już na haju. Oglądałeś iWiesz nieco więcej o kawie. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, daj łapkę w górę, subskrybuj bądź udostępnij dalej. A jeśli chciałbyś, aby w kolejnym odcinku poruszyć Twój temat, zaproponuj go w komentarzu. Dzięki za obejrzenie odcinka. Kolejny już w najbliższą niedzielę. Czytał, tworzył, rysował i różne inne też. Karol Kania.